Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku wagi na przesłaniu na luty dwa tysiące dwudziestego szóstego. Robię to przesłanie z intencją największego dobra wszystkich osób spod znaku wagi. Proszę moje wyższe ja o przesłanie dla osób spod znaku wagi na luty dwa tysiące dwudziesty szósty. I co my tutaj mamy z przełożenia? Moi kochani, wy tu i teraz możecie być w kontakcie z kimś z przeszłości, z kimś, kogo dawno już nie widzieliście. Ponadto niektórzy z Was mogli spotkać na swojej drodze jakąś bratnią duszę i oprócz tego dużo życzliwości, jakieś bardzo dobre porozumienie z kimś i dużo życzliwości pomiędzy Wami, jakąś konkretną osobą, osobami. Ok, zobaczmy, moi drodzy, energię ogólną. Bardzo ładnie. Moi drodzy, w lutym jakaś kobieta może być bardzo ważna dla Was, albo Wy będziecie, drogie panie, jak kobietą dla kogoś bardzo ważną, ale też wasz, wasza czyjaś stała partnerka może być dla kogoś bardzo ważna. Ponadto, moi drodzy, widzę tu jakieś randki, spotkania, dobre pomysły, dobre wydarzenia i dobre jakieś nowiny. Niektórzy z Was możecie odwiedzić swoją mamę, swoją siostrę, jakąś kobietę z, z Waszego otoczenia. Zobaczmy sprawy zawodowe, finansowe na luty dwa tysiące dwudziesty szósty dla osób spod znaku wagi. Moi drodzy, Wy będziecie słuchali głosu swojego serca, będziecie bardzo twórczy, bardzo kreatywni. Też widzę tu jakąś transformację w sprawach zawodowych, finansowych, która przyniesie Wam stabilizację, moi mili. Ok, i zobaczmy, co dla singielek, singli. Witajcie, moi kochani. Mhm. Jak z torpedy.
Co tutaj Wam wyskoczyło? Moi kochani, Wy uważajcie na wszelkiego rodzaju plotki i też dobrze by było, żebyście się przyjrzeli, kogo wpuszczacie do swojego życia. Tutaj należałoby działać zdroworozsądkowo, uwagać, uważać należałoby natomiast na jakąś impulsywność, bo to może wywołać z kimś jakiś konflikt. Ok, zobaczmy, co dla związkowców. Witam Was, moi kochani. Co dla osób w stałych relacjach, to już nam jedna energia wyskoczyła. No i po burzy przychodzi słońce. Moi drodzy, ktoś mógł wcześniej stawiać jakieś granice, bronić swojego zdania, swojej pozycji. Natomiast jakaś sytuacja pomiędzy wami w stałych relacjach będzie sytuacją, która przyniesie wam wzajemnie totalne zwycięstwo, dużo radości i satysfakcji z waszej relacji. Pięknie. Zobaczmy, rodzina, przyjaciele, osoby z otoczenia. Bardzo dobra taka ciągła komunikacja z kimś. I ta sytuacja w najbliższym czasie nie ulegnie zmianie, czyli harmonia, zadowolenie i bardzo dużo wzajemnego zaangażowania pomiędzy wami a kimś z rodziny, kimś z przyjaciół, kimś z waszego otoczenia. I zobaczmy problem sytuacji. W problemie, moi drodzy, brak jakiego, jakiejś wytrwałości w dążeniu do celu, również brak dobrej komunikacji. To by mi wyglądało na sytuację odnośnie kogoś z singielek, singli. Zobaczmy, co dobrego przyjdzie do Was w lutym dwa tysiące dwudziestego szóstego, drogie wagi. Wyskoczyło nam więcej energii, ale weźmiemy. Przede wszystkim tutaj będzie jakaś odbudowa za-, zaufania i odbudowa w ogóle jakiejś relacji, jakiejś znajomości, jakiejś sytuacji. Ponadto ktoś tutaj, co dobrego do Was przyjdzie, to to, że ktoś się zdecyduje na jakąś jedną opcję odnośnie spraw zawodowych, fin-, y, odnośnie spraw relacyjnych i tak dalej. Ktoś wyjdzie również z iluzji No właśnie i dokładnie ten wybór. Ktoś tutaj dokona tego odpowiedniego, właściwego wyboru, jeśli zwłaszcza nie mógł się zdecydować na jaką, kogo ma wybrać pod kątem spraw uczuciowych, romantycznych. Ale nie tylko, bo również może chodzić o sprawy zawodowe, finansowe. Zresztą sobie to zaraz dopowiemy, żeby to sprecyzować. No wychodzi mi i jedno, i drugie, słuchajcie. I pod tym kątem zawodowym, finansowym i relacyjnym. Ok, zobaczmy. Czasami dokładanie naprawdę nic nie daje, bo pokazują mi się dokładnie te same energie. Ale ja tam lubię dokładać, żeby doprecyzować. Ok, zobaczmy, co dobrego do Was przyjdzie. Moi drodzy, Wy możecie gdzieś jechać za granicę lub nawet na inny kontynent. Tutaj widzę w ogóle jakieś zadowolenie, spełnienie. I zobaczmy, co dalej. Przede wszystkim, drogie wagi, zamkniecie za sobą jakiś etap, otworzycie się na nowy. No dokładnie, ponieważ pozostawicie coś, co Wam już zwyczajnie nie służy. I zobaczmy, co będzie przed Wami ukryte, co jest przed Wami ukryte na teraz i na najbliższy, i na luty dwa tysiące dwudziesty szósty. Zobaczmy. Hmm. Moi drodzy, ktoś chciałby z Waszego otoczenia najzwyczajniej w świecie pozostawić jakąś sytuację, która była taką sytuacją bez wygranej dla każdej ze stron. Ktoś chciałby jakąś porażkę z Wami yy, przemienić na totalny sukces. Chciałby uzdrowienia, generalnie rzecz biorąc, jakiejś sytuacji z Wami. Czy to przyjacielskiej, czy romantycznej, czy innej. I zobaczmy, moi kochani, jaka rada na tą sytuację. Jaka rada dla osób spod znaku wagi na luty dwa tysiące dwudziesty szósty. Moi kochani, realizujcie swoje cele, swoje zamierzenia, swoje pasje, otwórzcie się na jakąś dobrą komunikację z kimś. No i łapcie rzecz jasna wszystkie jakieś tam fajne, dobre, nowe początki. Bądźcie konsekwentni w działaniu. I zobaczmy afirmację dla Was. Proszę moje wyższe ja o przesłanie, o afirmację dla osób spod znaku wagi. <clears throat> Dajcie chwilę, moi kochani, bo ja od rana, od rana robię czytania.
Czuję, że mi po prostu już głosu zaraz braknie. Ok, zobaczmy. Afirmacje dla Was, moje drogie wagi. Rozpoznaję siłę swojej intuicji i słucham swojego serca. Otrzymuję boskie przewodnictwo. I co aniołowie chcieliby Wam przekazać? Proszę o przesłanie, co aniołowie chcieliby przekazać dla osób spod znaku wagi na luty dwa tysiące dwudziestego szóstego. Ok, zobaczmy. Mało prawdopodobne. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Proszę Was o lajki, komentarze, subskrypcje, udostępnienia, podbicia. Życzę Wam fantastycznego lutego i do usłyszenia. Trzymajcie się.